Na pewno e, możemy denerwować kilku, rower, kilku przepraszam, kierowców samochodów, dlatego e, bądźmy ostrożni. Jedźmy nie szybko, starajmy się jechać w grupie. E, I tak jak mówiłem, ulicą e, Ozimską do Kołłątaja, z Kołłątaja w, do pierwszego maja w lewo, Reymonta do Żeromskiego, aż do e, ronda przy Solarisie, następnie do ulicy Sienkiewicza, Sienkiewicza Sądowa, następnie duże rondo przy Nysy Łużyckiej, z tegoż ronda zjedziemy ścieżką rowerową do ulicy Rybackiej, tam wzdłuż Odry aż do ulicy Kantyny, czego nawet, sklejki. Jest błotnik. Działa ten błotnik czy nie? Działa.
Że możemy ruszać, a policja do dołączy.
Słuchajcie, więc tak, e, Seweryn, Seweryn Ptak, który jest organizatorem czwartej ulicy Kultury, współorganizatorem, e, którego stowarzyszenie, stowarzyszenie, w którym jest członkiem, jest, e, będzie prowadził masę krytyczną. Bardzo proszę, bardzo proszę, jedźcie za nim, jedźcie ostrożnie. E, jeszcze raz powtórzę tylko trasę dla tych, którzy mnie nie słuchali. Nogami słyszałem, już pierwsze osoby się odezwały, słuchajcie. Kierownica dzwonek, koła z oponami, jedzie na nim człowiek.
Jechaj!
I ma nogami!
No! Uno lato, prende! To jest koło netto na Malinkę.
Kierownica dzwonek, koła z oponami, jedzie na nim człowiek! I macha nogami, zapomnieliście tak szybko. Czwarta ulica Kultury, pierwszym transportu.
Ej, było tak dużo, nie było oddychać.
Państwo
No,
Tak?
No tam wiesz, oni na
Przejazd rowerzystów przez miasto. W tym przypadku jesteśmy to my i w tym przypadku jest to Opole. Ta masa krytyczna odbywa się w ramach ulicy Kultury czwartej już ulicy Kultury. Jest to pierwsza masa krytyczna w tym roku, na pewno nie ostatnia.
Tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, że od czwartku na tej ulicy odbywały się warsztaty Pimp My Bike, w ramach których dwudziestu uczestników przerabiało od początku do końca swoje rowery. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, można tam podejść. Ja proszę uczestników, którzy brali udział w tych warsztatach, żeby zgromadzili się tam na ulicy i pochwalili się.